Rafał Janicki przed meczem Górnik Zabrze Legia Warszawa. Rafał, rozmawiając z dziennikarzami, mówiłeś, że w sytuacji Górnika każdy mecz jest bardzo ważny, każdy mecz jest wyjątkowy, no ale jednak Legia jest rywalem, z którym mecze zawsze wzbudzają dodatkowe emocje.
To na pewno, ale podtrzymuję to zdanie, co powiedziałem, bo też ważne w takich meczach jest trzymać emocje i wiadomo, że Legia gdzieś może u niektórych wywołuje większe emocje, u niektórych mniej, ale myślę, że u nas jako zawodników musimy trzymać te nerwy na wodzy i nie dać się ponieść za bardzo emocjom, żeby też nie przesadzić w drugą stronę. Wiadomo, że Legia to jest Legia i zawsze jest jedną z mocniejszych drużyn w tej naszej lidze, ale mówię, jeśli będziemy trzymać nerwy na wodzy i emocje, to myślę, że będzie dobrze.
Wróćmy jeszcze do wyjazdowego meczu w Mielcu, gdzie po długiej przerwie pojawiłeś się w drugiej połowie na boisku. Jak się czułeś? Czy wszystko było dobrze, tak jak sobie zaplanowałeś? I czy jesteś gotowy na to, aby grać coraz więcej i coraz więcej?
No tak, gdzieś tam trener dawał mi do zrozumienia, że może będę potrzebny w tym meczu. Nie spodziewałem się, że tak szybko, w 60. minucie. No fajnie udało się wejść, że zdobyliśmy 3 punkty i myślę, że to jest najważniejsze. Jeśli chodzi o moje zdrowie, to jest coraz lepiej i mam nadzieję, że tych minut będę teraz miał coraz więcej.
Jak powinien zagrać w najbliższą sobotę Górnik, by myśleć o pokonaniu Legii?
Z pasją, z determinacją, z agresywnością i myślę, że wtedy mamy duże szanse, żeby zdobyć 3 punkty.
No i tego życzę. Dzięki.
Dziękuję.